Witajcie, moi drodzy, w tym materiale omówimy sobie temat hipnagogów. Powiemy, czym są hipnagogi, jak je odczuwać, a raczej zapamiętywać i w jaki sposób korzystać z nich, by ułatwiać sobie zasypianie. Jeśli ktoś jakimś cudem nie wie, o co chodzi, to na początek szybkie wyjaśnienie. Czym są hipnagogi? Hipnagogi to doznania zmysłowe, których doświadczamy przed zaśnięciem i które nie pochodzą od bodźców fizycznych. Nie jest to żadne zaburzenie snu, jak to bywa często określane na tej dziwnej planecie. To są doznania absolutnie naturalne i normalne, których doświadczamy zawsze przed zaśnięciem, a ściślej mówiąc, absolutnie naturalne są wtedy, kiedy doświadczamy ich w sposób łagodny, ale to jeszcze doprecyzuję za chwilę. Hipnagogi stanowią bramę do świata snów, czyli do świata rzeczywistości niefizycznej. Istnieją po to, by umożliwiać nam przenoszenie się do tej rzeczywistości w sposób łagodny, czyli dokładnie to, czym jest zasypianie. Zasypianie to nie jest utrata świadomości, jest to przenoszenie świadomości. Jest to chwila, w której świadomość przenosi się z rzeczywistości fizycznej do niefizycznej, w której rozgrywają się wszystkie marzenia senne. Świadomość jest fundamentalnym elementem istnienia, więc nigdy nie znika. Nie ma czegoś takiego jak utrata świadomości, jest co najwyżej utrata przytomności i właśnie temu służą hipnagogi, żebyśmy byli w stanie zasypiać bez utraty przytomności. Gdyby nie hipnagogi, to do zasypiania potrzebowalibyśmy pałki albo cegły, żeby się czymś takim zdzielić w łeb, co generalnie polecałbym zrobić co niektórym ludziom na ziemi. Skoro wszyscy z nas odczuwają hipnagogi w momencie zasypiania, to czemu większość z nas ich nie pamięta? No z bardzo prostego powodu. Dokładnie z tego samego, dla którego nie zapamiętujemy początków naszych snów. Sny z reguły zapamiętujemy w końcowej ich fazie, na krótko przed przebudzeniem i na takiej samej zasadzie nie mamy jak zapamiętać hipnagogów, jako że stanowią one początek snu. Tym bardziej, że faza hipnagogów z reguły trwa bardzo krótko i bardzo szybko przechodzi w sen, więc zwyczajnie po prostu w większości przypadków nie mamy jak tego zapamiętać.
Najbardziej skutecznym sposobem, by nauczyć się rozpoznawać hipnagogi i wiedzieć, o co w nich chodzi z praktycznego punktu widzenia, jest po prostu przebudzić się w trakcie zasypiania, w momencie, w którym doświadczamy hipnagogów. Ja się tego nauczyłem, praktykując OB, starając się utrzymywać świadomość na pograniczu jawy i snu, więc w moim przypadku to weszło po prostu naturalnie i z automatu. Się naturalnie nauczyłem rozpoznawać hipnagogi i tak naturalnie poznałem, czym one są i o co w nich chodzi, tak naturalną metodą, że tak powiem. Natomiast można się tego nauczyć zupełnym przypadkiem, na przykład w trakcie płytkiego snu albo przebudzając się nagle pod wpływem jakiegoś hałasu czy czegoś takiego. Jest taka metoda dość słynna z monetą. Ja nigdy jej nie używałem, ale no, przytoczę ją, bo chyba daje całkiem fajne efekty, przynajmniej tak wielu ludzi donosi. No, ono polega na tym, żeby włożyć w dłoń monetę albo jakiś przedmiot i wystawić tę dłoń za łóżko. W momencie, w którym będziemy zasypiać, powinien nam się uścisk rozluźnić i ta moneta czy ten przedmiot powinny spaść na podłogę i spowodować hałas, który by nas rozbudził. W momencie, w którym być może właśnie doświadczalibyśmy hipnagogów. W ten sposób mielibyśmy szansę na to, żeby takiego hipnagoga zapamiętać i przez to wiedzieć, o co chodzi. Ja osobiście takiej metody nigdy nie stosowałem, bo nie musiałem, ale jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć, o co chodzi z tymi hipnagogami i w ten sposób nauczyć się je rozpoznawać, no to polecam ją, bo z tego, co się orientuję, jest dość chwalona, więc być może przyniesie komuś z Was jakieś fajne efekty. Jeśli będziemy wiedzieć, czym są hipnagogi, w jaki sposób są odczuwane, to nie tylko będziemy w stanie wykrywać je w sposób kontrolowany, ale będziemy też w stanie niejako prowokować je do pojawiania się, co może nam pomóc w zasypianiu. Jako że hipnagogi oparte są na zmysłach, które znamy z fizycznego świata, no to wyróżniamy 5 rodzajów hipnagogów. Wzrokowe, słuchowe, dotykowe, smakowe i węchowe. Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek doświadczył hipnagogów smakowych. Węchowych mogłem doświadczyć, ale to też jest coś bardzo rzadkiego. Dotykowe też zdarzają się bardzo rzadko. Najczęściej występującymi hipnagogami są hipnagogi wzrokowe i słuchowe. No z racji tego, że wzrok i słuch to są takie dwa nasze najbardziej domyślne, nadrzędne zmysły, a celem hipnagogów jest wprowadzić nas w sen w sposób najbardziej łagodny, więc nic dziwnego, że one najczęściej przybierają taką właśnie formę.
Jakiś zapach czy dotyk w trakcie zasypiania no mógłby nas rozbudzić, mógłby zaburzyć nasze zasypianie. Więc no, tego typu hipnagogi zdarzają się zdecydowanie rzadziej. Hipnagogi bazują z reguły na naszym najbardziej domyślnym zmyśle, czyli wzroku. No, jeśli ktoś jest od urodzenia niewidomy, no to jego głównymi hipnagogami będą hipnagogi słuchowe, jako nadrzędny zmysł takiej osoby. A jeśli przykładowo ktoś nie znałby ani wzroku, ani słuchu, no to hipnagogi bazowałyby na pozostałych zmysłach albo na myślach, o czym powiemy sobie za chwilę. Podkreślam ponownie, że celem hipnagogów jest wprowadzenie nas w sen w sposób najbardziej łagodny, więc jeśli doświadczamy hipnagogów zbyt inwazyjnie, zbyt intensywnie, za głośno czy coś w tym stylu, to może to wynikać z napięcia psychicznego i wówczas no niby możemy nazwać to zaburzeniem snu i dlatego właśnie współczesna medycyna tak to nazywa, ponieważ tego typu hipnagogi są lepiej zapamiętywane. Natomiast ja osobiście bym się czymś takim w ogóle nie przejmował, tak czy inaczej, ponieważ jeśli mamy do tego tematu zdrowe podejście, jeśli wiemy, czym są hipnagogi, skąd się biorą, na czym polegają i tak dalej, to one wcale nam nie muszą przeszkadzać w zasypianiu, nawet jeśli są odczuwane zbyt intensywnie. Zdarzyło mi się w pewnym okresie mojego życia, czy zdarzało mi się w pewnym okresie mojego życia doświadczać hipnagogów bardzo intensywnie, to co właśnie wynikało z napięcia psychicznego. I to mi w ogóle wcale w niczym nie przeszkadzało, wręcz przeciwnie, one mi ułatwiały zasypianie. Tak czy inaczej, no ponieważ no wiedziałem, czym one są i w jaki sposób należy z nich korzystać, więc to wszystko jest tylko i wyłącznie kwestia podejścia. Jeśli rozumiemy, że hipnagogi są czymś naturalnym i są zawsze naszym sojusznikiem, no to nawet jeśli odczuwamy je w sposób bardziej intensywny, to wcale nam nie muszą w niczym przeszkadzać. To wszystko zależy od naszego podejścia. Hipnagogi wzrokowe to są najczęściej to są obrazy, to są najczęściej pojedyncze obrazy albo urywki jakichś tam scenek. Hipnagogi słuchowe to z reguły pojedyncze słowa. Jako że hipnagogi stanowią pierwszą fazę snu, no to odczuwane są tak samo jak sen. No w snach widzimy, słyszymy i tak dalej, więc tak dokładnie odczuwane są hipnagogi. Sny mamy zawsze, kiedy śpimy. Sen zaczyna się w momencie zasypiania, każdy sen.
Albo nawet trwa już, jak sobie o tym kiedyś powiedzieliśmy. No, tylko po prostu nie pamiętamy o tym, jeśli nie przebudzimy się zaraz po zaśnięciu. Ja pamiętam, kiedy przebudzę się zaraz po zaśnięciu, więc wiem, że tak jest zwyczajnie. Jeśli ktoś dalej nie wie do końca, czym jest hipnagog, czy czym są hipnagogi, no to może spróbuję to wyjaśnić na takim przykładzie ciekawym. Jeśli przykładowo film składa się z 25 albo 30 klatek, to hipnagog będzie jedną albo kilkoma klatkami w tym filmie i im bardziej będziemy zasypiać, im bardziej będziemy przechodzić w stan snu, to tym tych klatek będzie więcej. Tak bym to opisał prostymi słowami, chociaż to nie jest idealne i dokładne wytłumaczenie, ale myślę, że dla kogoś, kto jest początkujący w tym temacie, to takie tłumaczenie będzie najbardziej przystępne. I teraz w jaki sposób możemy pomagać sobie hipnagogami w procesie zasypiania? Jeśli hipnagogi stanowią pierwszą fazę snu, to odczuwanie ich jest, jakby nie patrzeć, zasypianiem, więc w zasadzie może na nas podziałać jak pigułka nasenna, jeśli oczywiście tam się jakoś przesadnie na nich nie koncentrujemy i przez to nie wzbudzamy, ale bardzo łatwo jest nauczyć się tego nie robić. Możemy użyć wyobraźni i po prostu wyobrażać sobie jakieś obrazy, urywki scen, pokazy slajdów czy coś w tym stylu, bo to może podziałać bardzo pobudzająco na pojawianie się hipnagogów. Ale możemy użyć też i lepszej metody. Jako że podstawowym budulcem rzeczywistości niefizycznej, w której rozgrywają się wszystkie marzenia senne, jest myśl, no to najbardziej bazową formą hipnagogów jest właśnie myśl. Hipnagogi zaczynają się od myśli. Zwróćcie na to uwagę, kiedy będziecie zasypiać. Jest taki moment w trakcie zasypiania, jeśli na niego uwagę zwrócimy, że nagle pojawia nam się w głowie jakaś taka myśl niepasująca do reszty, tak jakby pochodziła znikąd, nie wynikała w ogóle z żadnych naszych myśli i do nich nie pasowała i tak jakby nie była nasza w ogóle. To jest właśnie oznaka, to jest właśnie pierwsza faza hipnagogów i oznaka, że zaczynamy zasypiać. Co teraz wypada zrobić? Przede wszystkim nie należy się na niczym koncentrować, na żadnej myśli. Po prostu trzeba dać się ponieść temu wszystkiemu bez żadnej kontroli. Jeśli zdajemy sobie sprawę z tego, że wyłapaliśmy właśnie pierwszą fazę snu, to prawdopodobnie zaśniemy bardzo szybko, nawet nie będziemy wiedzieć kiedy.
Tego typu myśli hipnagogiczne możemy prowokować do pojawiania się, jeśli zdajemy sobie sprawę z tego, że one istnieją. Natomiast ciężko jest być mi w tej kwestii bardziej precyzyjny, ponieważ nie znam żadnej takiej w 100% skutecznej metody na to, żeby to za każdym razem zadziałało, nawet u mnie, nawet w moim przypadku. Więc tutaj no, trzeba zdać się troszkę na spontaniczność, na intencje. Jeśli zdajemy sobie sprawę z tego, czym są hipnagogi, skąd się biorą, mamy troszkę na ich temat wiedzy, wiemy trochę, jak działa, na czym polega zasypianie i tak dalej, to tego typu myśli będziemy przyciągać po prostu z automatu bardzo często, jeśli będziemy wystarczająco zmęczeni i niewyspani. No, natomiast nie mogę być w tej kwestii tutaj bardziej dokładny, ale wierzcie mi, że jeśli poćwiczycie na swój sposób to wszystko i zdacie się na spontaniczność i na intencję, to zobaczycie, że to działa. Problem pojawia się wtedy, kiedy nie chce nam się spać albo kiedy mamy jakieś problemy czy napięcia psychiczne, które utrzymują nasze skupienie i naszą uwagę w rzeczywistości fizycznej. Tak jak powiedziałem, zasypianie polega na przenoszeniu świadomości z rzeczywistości fizycznej do niefizycznej. Więc jeśli pewne sprawy obciążają naszą uwagę w świecie fizycznym, no to naturalnie jest nam trudniej przenieść ją do innej rzeczywistości, czyli zasypianie wówczas sprawia nam większe trudności i wtedy nawet i hipnagogi za nas sprawy nie rozwiążą. Oczywiście mogą być pomocne, będą pomocne, jak zawsze, ale całej sprawy nie rozwiążą. W takim wypadku musimy radzić sobie na inne sposoby, ale no, nie będziemy o tym gadać w tym materiale, bo nie o tym jest ten odcinek. Natomiast dodam jeszcze jedną rzecz. Jeśli jesteśmy przekonani na 100% czy na 99%, że danej nocy zaśniemy, to zaśniemy. To może potrwać kilka godzin, ale zaśniemy. Zaśniemy dokładnie z takim prawdopodobieństwem, na ile procentowo jesteśmy przekonani o tym, że zaśniemy. Tak to dokładnie działa. Zasypianie wynika z nawyków, z rutyn, ze spokoju, z wygodnego miejsca do spania, ale także i z przekonania. I być może to ostatnie jest najważniejszym z czynników, który decyduje o zaśnięciu.
I na tym dzisiaj postawię kropkę, więc dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję tradycyjnie za komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo za wszelkie datki i wirtualne kawy. Zachęcam do wspierania kanału, mojego kanału w serwisie YouTube przyciskiem wesprzyj widocznym pod każdym z moich filmów. No i trzymajcie się mocno. Do zobaczenia w następnym materiale. Serdecznie Was pozdrawiam i cześć.